Sakramencie. Twoje ciało, Twoja krew. Uwielbiamy Cię, Chryste żyjący. Patrz na Jezusa, który objawia nam Ojca. Apostołowie prosili, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. O Chryste, Ty wiesz, jak w historii naszego życia myśleliśmy o Tobie. W jaki obraz Boga wierzyliśmy. Jak często się Ciebie baliśmy. Nie dowierzaliśmy, nie ufaliśmy. Ukrywaliśmy się w lęku, bo ktoś nam powiedział kłamstwo o Tobie, a my uwierzyliśmy w to. Przepraszamy Cię teraz za wszystkie zafałszowane obrazy Twojej miłości, za fałsz i kłamstwo Twojej osoby, gdy uciekaliśmy przed Tobą, nie ufaliśmy Ci i nie wierzyliśmy, że jesteś Ojcem, który kocha swe dzieci. Przepraszamy Cię za nieufność, niedowierzanie, chęć kontrolowania i sprawdzania Ciebie, gdy nie wierzyliśmy. Przepraszamy Cię. Przebacz nam. Przyjmij nas. Ulituj się nad nami. Kochany nasz Ojcze. I prosimy Cię teraz, byś w imię Jezusa złamał, unicestwił, pokonał wszelkie kłamstwo, które kiedykolwiek ktokolwiek przekazał nam o Tobie, a które nie jest prawdą o Twej ojcowskiej miłości. Boże Ojcze, mocą swojej łaski, mocą Ducha Świętego usuń z naszych serc wszelki fałsz i kłamstwo, które zakorzeniły się w nas, by wierzyć w jakiegoś fałszywego Boga, którego nie ma, wierzyć w lęku, niepokoju, w obawach. Uwolnij nas od kłamstwa i fałszu o Tobie. Byśmy wierzyli i mieli przed oczami obraz Ojca, jedynego naszego Boga, prawdę o Nim i tylko w tą prawdę wierzyli i czuli się nieustannie kochani.
W imię Jezusa teraz uwalniam Cię od fałszywego obrazu Boga. W imię Jezusa bądź uwolniony od kłamstwa, które ktoś Ci przekazał, by się Boga bać, by Go podejrzewać, by Mu nie ufać, by Go sprawdzać, kontrolować, że jest daleki, że się nie interesuje Tobą, że Jemu nie zależy na Tobie. W imię Jezusa niech te kłamstwa będą unicestwione. Pozbawiam je mocy działania w Twoim życiu. Przyjdź, Alleluja. Przyjdź, Duchu Święty. Przez wstawiennictwo wszystkich świętych. Uwolnij nas, Ojcze, od tego kłamstwa. Od tego też, że myśleliśmy o Bogu tak, jak myślimy o Ojcu Ziemskim. Może Twój Ojciec Ziemski Cię bił, nie było go, był nieobecny, zimny, nieczuły. Nie doświadczałeś, nie czułaś Jego miłości, a może uciekałeś przed Nim. A może nigdy Cię nie przytulił do policzka. A może nigdy nie okazał czułości, serdeczności. Nie myśl tak o Bogu, bo Bóg jest i będzie najlepszym Ojcem. Panie Jezu, zanurzamy w Tobie teraz wszystkie rany związane z naszymi ziemskimi ojcami, gdy nie dali nam czułości, miłości, gdy byli nieobecni, gdy się nami nie interesowali. Te wszystkie rany i wspomnienia, a może skrzywdzili, wykorzystali, bili, a może wyzywali, mówili obelgi, przekleństwa. Boże Ojcze, błogosławimy naszych ziemskich ojców. Oddajemy ich w Twoje ręce i w Twojej krwi, Chryste, zanurzamy teraz wszystkie nasze wspomnienia z ojcami ziemskimi i każde spotkanie zanurzamy we krwi Jezusa i każde wspomnienie i myśl, która dotyczyła Ojca Ziemskiego. Chcemy ich błogosławić i kochać. I wierzymy, Boże Ojcze, że Ty byłeś wtedy z nami.
I kochałeś nas, bo jesteś zawsze najlepszym, jedynym naszym Ojcem. W imię Jezusa niech będzie uzdrowiona w Tobie relacja z Twoim ziemskim Ojcem. Może On żyje, a może już nie. W imię Jezusa niech będzie uzdrowiona na zawsze, aby Twe serce było wolne i pełne pokoju, ponieważ nawet jeśli Ci krzywdził, był nieobecny, nie robił tego świadomie, jest tylko grzesznikiem. Boże Ojcze, w Twojej miłości i Chryste, w Twojej krwi zanurzamy relacje do naszych ziemskich ojców, powiązania fizyczne z nimi i duchowe. I we krwi Jezusa zanurzamy. Niech krew Jezusa obmywa te powiązania emocjonalne, duchowe, fizyczne, psychiczne. Każdą sekundę i sferę relacji z naszym ziemskim Ojcem zanurzamy we krwi Jezusa. Abyśmy nie mieli żalu, bólu, urazów, nawet gdy byliśmy ranieni. Błogosławimy ich miłością Jezusa. I prosimy Cię, Chryste, obmyj swoją krwią, by te relacje były zdrowe, pełne miłości i pokoju, by Twoja moc uzdrowienia przeniknęła w te relacje, abyśmy w nich jeszcze bardziej zobaczyli, jak nieskończenie większym Ojcem jesteś Ty, Boże nasz. Jak jesteś nieskończenie bardziej kochający i nigdy Ty, Boże, nas nie zawiedziesz. Przyjdź z mocą uzdrowienia. Przyjdź z mocą przemiany tych relacji. Kto teraz czuje w sercu, że potrzebuje uwolnienia, uzdrowienia w relacji do swojego ziemskiego Ojca. Może on już zmarł, a twe serce dalej jest zranione. Może żyje, nie potrafisz z nim rozmawiać, podać ręki, spojrzeć w oczy, przełamać się opłatkiem na Wigilię. Może twoje serce wciąż jest poranione, może byłaś wykorzystywana, bita, może był on nieobecny, nieczuły i potrzebujesz uzdrowienia tej relacji z Ojcem Ziemskim. Możesz podejść tu do modlitwy w szczerości serca I będziemy modlić się o uzdrowienie, aby ta relacja była uzdrowiona, aby to serce było wolne, wolne w Bogu, aby Bóg mocą swojej łaski całkowicie tą relację przemienił, uświęcił i dał Ci pokój. Bo to jest niezwykle ważne, by przeżywać uzdrowienie w relacji do Ojca, do Ojca Ziemskiego. Zapraszam.
Panie Jezu, w Twoim imieniu zamykam całe wyobrażenie o moim Ojcu. W Twoim imieniu, Panie, zamykam moje myślenie o tym, jaki jesteś. Przemień moje myślenie, Panie. Daj mi doświadczyć, jaki jesteś piękny, cudowny, kochany. Proszę Cię, Panie, teraz. Daj mi doświadczyć Twojej miłości.
Miłości, której nigdy nie doświadczyłam być może od swojego Ojca. Proszę Cię, przytul mnie, Panie Jezu. Dotknij mnie swoją łaską. Przemień moje spojrzenie, moje myślenie. Chcę widzieć Cię jako kochającego, wspaniałego tatę. Nie pozwól mi wyjść stąd, Panie Jezu, z takim fałszywym wyobrażeniem Ciebie. Tyle razy słyszałam, Bóg jest miłością. Proszę Cię, aby te słowa ziiściły się w moim sercu. Aby to nie były tylko puste słowa. Aby one stały się ciałem. Aby żyło we mnie wyobrażenie o Ojcu pełnym miłości, do którego mogę się zwracać nieustannie, któremu mogę wszystko powierzyć, któremu mogę ufać bezgranicznie. Panie, stań się moim prawdziwym tatą. Dzisiaj, tu i teraz.